Drogie dzieci, chciałam wam powiedzieć, że możemy uratować świat. Modląc się na różańcu z Maryją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.
Modlę się o to, żeby dzieci były szczęśliwe, żeby szatan nie zniszczył kościołów.
I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi. Dzieci, dzięki modlitwie możemy, możemy zdziałać wszystko, co jest możliwe na świecie. Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Kochani, pragniemy Was bardzo serdecznie zaprosić.
Zaprosić do wspólnej modlitwy, żeby uratować świat z, róża, z różańcem I Maryją, żebyśmy wszyscy byli dobrzy, żeby ta wojna się skończyła yy, wszystkim.
i Maryją.
I jeszcze się modlić dla tych, co nie wierzą w Boga.
Tak, o nawrócenie dla grzeszników.
Właśnie Maryja w Fatimie przekazała i wybrała właśnie dzieci do tego, aby przekazać im największe te tajemnice Boże, tajemnice dla ludzkości. Także i my ufamy, że nasze dzieci, ich serca są, są czyste, że mogą zanieść te nasze intencje pod sam tron Boga.
Dzieci z Maryją yy, ratujmy świat.